11:42, Alina Frejusz. Witam Państwa ponownie w dniu dzisiejszym, tym razem z gościem w studiu, a jest nim główny inżynier do spraw inwestycji Złoczew, kopalni węgla brunatnego Bełchatów, Zbigniew Wiaderny. Dzień dobry, witam Pana.
Witam panią, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Odkrywka w Złoczewie to niedaleka przyszłość. W cyklicznych audycjach kopalni Bełchatów staramy się Państwu przybliżyć proces powstawania kopalni, konsekwencje i korzyści związane z tą inwestycją. W dzisiejszej rozmowie zaczniemy może od procesu powstawania kopalni, a później skupimy się na korzyściach i konsekwencjach.
Proces powstawania kopalni jest dosyć skomplikowany. W tej chwili odbywają się roboty wiertnicze, bo żeby zaprojektować kopalnię, musimy mieć dokładne rozpoznanie złoża. Po zakończeniu tych robót wiertniczych zostaną opracowane dokumentacje i hydrogeologiczne, i inżynierskie i w konsekwencji, najprościej określając, projekt kopalni. No to jest długi, długi proces, stąd nasza obecność tak wcześnie tutaj w tym regionie. Proces powstawania kopalni wiąże się już po opracowaniu i rozpoczęciu tych robót od robót przygotowawczych. Żeby ta pierwsza koparka, tak kolokwialnie mówiąc, weszła i mogła zdejmować nadkład, należy przygotować całą infrastrukturę, czyli zmienić układ komunikacyjny, który będzie jakby podlegał likwidacji w momencie wprowadzania wejścia robót górniczych, przełożenia linii energetycznych, powstawania rowów, kanałów, systemu odwodnienia. I tutaj może chwilkę się zatrzymam nad systemem odwodnienia, bo roboty górnicze możemy prowadzić po odwodnieniu tej części złoża, które chcemy eksploatować, zdejmowania nadkładu. Wtedy powstaje zjawisko tak zwanego leja depresji.
No właśnie, co to jest lej depresji, kiedy występuje i jakie mogą być skutki tego, że wystąpi?
Lej depresji powstaje w momencie, gdy pompujemy wodę ze studni. Takie leje depresji to nie jest rzadkość w naszym kraju. Leje depresji powstają nie tylko przy prowadzeniu robót górniczych, ale leje depresji powstają przy pompowaniu wody ze studni wierconych, czyli wszystkie studnie ujęciowe, które posiadają miasta, gminy. Każda taka studnia posiada swój mały, taki regionalny lej depresji. Na pewno radiosłuchacze, przyjeżdżając koło tego typu stacji ujęciowych, nie zauważyli, żeby w tym rejonie inaczej roślinność rosła. I tak to się dzieje również w terenie, w zasięgu leja depresji kopalnianego. Te leje praktycznie nie różnią się niczym od siebie, no różnią się zasięgiem, bo prowadzenie robót górniczych wiąże się z uruchomieniem dużej ilości studni i obszarowo ten lej jest większy. Niemniej jednak w zasięgu leja depresji funkcjonują normalnie, w naszym leju depresji, powiedzmy sobie tak bełchatowskim, funkcjonują normalne studnie ujęciowe do zasilania miast, gmin, wsi. Te wodociągi, które funkcjonują, to mają studnie ujęciowe w zasięgu naszego leja depresji. Także to nie jest...
Czyli one nie zniknęły.
Nie, one nie zniknęły. One są jakby wchłonięte przez ten lej kopalniany.
Jesteście Państwo już tutaj na naszym terenie od jakiegoś czasu. Trwają badania, trwają odwierty. Jaki jest aktualny stan prac właśnie w przygotowaniu terenu pod kopalnię, która swoim zasięgiem obejmie gminy Złoczew i Ostrówek?
Z zaawansowania prac sami z siebie, jesteśmy, może tak nieładnie mówić, jesteśmy sami z siebie zadowoleni, tak, bo koncesja obejmuje odwiercenie 272 otworów.
Zadowoleni.
Na chwilę obecną zrealizowaliśmy już 254. Zostało nam 18 do odwiercenia, z czego 6 jest w wierceniu. Nie będę takim optymistą, kiedy powiem, że planujemy już w miesiącu sierpniu zakończyć wszelkie roboty związane z urządzeniami wiertniczymi, z wykonywaniem otworów. Natomiast proces analizy tych rdzeni wiertniczych, pobrane próbek laboratoryjnych będzie trwał dalej.
Mhm. Wycieczka do Bełchatowa mieszkańców Ostrówka. To kolejny krok w edukacji mieszkańców regionu, na którym powstanie kopalnia. Państwo taką wycieczkę zorganizowali, pokazując korzyści, jakie mogą odnieść mieszkańcy tego regionu z powstania odkrywki w Złoczewie.
Tak, na wielu spotkaniach, bo chcemy utrzymać jak najbliższy kontakt z mieszkańcami, bo zdajemy sobie sprawę, że kopalnia nie funkcjonuje w zamkniętej przestrzeni za płotem, tylko w środowisku. Jest to środowisko dosyć rozległe obszarowo i nie można inaczej projektować kopalni bez konsultacji, bez takiej rzetelnej informacji dla społeczeństwa. Stąd na spotkania z mieszkańcami, które odbyły się w Milejowie, Woli Rudnickiej, w Ostrówku, tych spotkań było wiele. Mieszkańcy podnosili jakby takie zagadnienie, żeby zorganizować wyjazd na kopalnię, że oni chcą naocznie zobaczyć, czy tam faktycznie normalnie życie funkcjonuje. Taki przyjazd został zorganizowany w miesiącu maju, przyjechali mieszkańcy z gminy Ostrówek. Odbyło się to tak może pokrótce streszczę. Na początku było spotkanie, pokazanie mniej więcej, jak obszarowo zajmuje kopalnia, gdzie są poszczególne obiekty i pytanie, gdzie chcą jechać. Więc odpowiedź była taka: najbliżej zwałowiska i wyrobiska, bo tam spodziewałem się największych szkód, największych jakby takich no, wrażeń, że się dzieje źle. Pojechaliśmy w pierwszej kolejności na odkrywkę Szczerców, objechaliśmy zwałowisko naokoło, w odległości od 100 do kilkuset metrów od stopy zwałowiska i mieszkańcy zauważyli, że tam normalnie funkcjonują gospodarstwa rolne, że normalnie są pola uprawne. Nawet był <laughs> zarzut taki, że sypiemy urobek w zboże, bo tak blisko są zlokalizowane pola, że patrząc z drogi widać, że jakby zwałowisko dotyka do pól uprawnych, że tam budują się nowe domy, nowe gospodarstwa funkcjonują i zarówno wieś Broszęcin, wieś Marcelin. Następnie pojechaliśmy w rejon odkrywki Bełchatów i w bezpośrednim sąsiedztwie odkrywki obejrzeli świetnie zagospodarowany zbiornik wodny, taka stanica dla wędkarzy, dla takie walory turystyczne, krajobrazowe. Również zwałowisko wewnętrzne, w jakie poszczególne etapy zadrzewiania, zalesiania. No i na końcu zajechaliśmy na Górkę Kamień, to już jest zwałowisko zrekultywowane. Obejrzeli, jak wyglądać będzie zwałowisko, powiedzmy sobie, po zakończeniu procesu rekultywacji.
Zwałowisko to temat na kolejną naszą audycję, ale ja chciałam jeszcze wrócić do tego rozwoju regionu, bo nie tylko zostaną pola uprawne, nie tylko pobudowane zostaną nowe domy, ale będzie także nowa infrastruktura, kultura, sport, turystyka, wszystko w zasięgu ręki.
No tak, przykładem jest w pierwszej kolejności gmina Kleszczów. No tam można sobie pojechać, obejrzeć, jak funkcjonuje gmina w bezpośrednim sąsiedztwie istniejącej już od 75-6 roku odkrywki Bełchatów i jak jest zagospodarowana, że tam domy są zlokalizowane w bezpośrednim sąsiedztwie, że stan dróg, obwodnic, obiektów sportowych, rekreacyjnych, szkół, no zupełnie to inaczej wygląda niż w tych gminach, które nie są związane z jakimiś dużymi firmami, bo wiadomo jest, że kopalnia funkcjonując płaci podatki do gmin i te gminy mają pieniądze. Jeszcze do tego jak się nałoży powiedzmy rada gminy i wójt czy burmistrz miasta, który chce i ma pomysł na zagospodarowanie tych pieniędzy, to widać rozwój tych regionów. Przykładem również gmina Rząśnia. No, tam wójt Tomasz Stolarczyk wraz z Radą Gminy i z Urzędem Gminy pozyskuje dużo, wykorzystując te pieniążki, które płaci kopalnia z podatków, to ma możliwość wykorzystania funduszy unijnych. Uczestniczy w wielu programach, stąd zmienił się, ja pamiętam w 2000 roku, jak wyglądała gmina Rząśnia, teraz no, trudno ją poznać. Zmieniły się gimnazjum, wybudowana hala, zagospodarowanie, no już nie mówię o kanalizacji, 1120 chyba instalacji solarnych w też programie dla mieszkańców za 500 zł chyba mieszkańcy płacili za zamontowanie na swoim domu właśnie takiej instalacji. Kanalizacja chyba 30 czy 40% gminy, cała gmina zwodociągowana, także nowe drogi, chodniki, ścieżki, oczywiście no już wszystkie drogi ze ścieżkami rowerowymi, także dla mieszkańców jest to dobrze i bezpiecznie przede wszystkim dla dzieci.
Nowe drogi, chodniki. A jeżeli ktoś nie wierzy, może iść i osobiście pana spytać w biurze, które znajduje się w Złoczewie. To biuro jest czynne dla petentów, no i okazuje się, że po naszej ostatniej audycji tych pytań było więcej.
Tak, po ostatniej audycji Wielu mieszkańców, przychodząc do biura, powoływało się właśnie na tę audycję, w związku z tym, że no to trwa króciutko 10 minut na temat górnictwa, rozwoju gmin, regionów, rekultywacji, zmiany środowiska, można mówić godzinami. Taka wizyta takiego mieszkańca, który jakby zainspirowany tą audycją, to rozmowa trwa nie mniej jak godzinę, bo po takiej audycji rodzi się bardzo wiele pytań i dopytują szczegółowo. Ja zapraszam wszystkich mieszkańców, jak tylko mają okazję podjechać na ten rejon, obejrzeć, złożyć wizytę na kopalni. To jest naprawdę warto to obejrzeć, że i nie słuchać, powiedzmy sobie, jakichś tam sceptycznych opinii, że to środowisko jest inne. To środowisko jest takie samo jak wszędzie.
O wpływie na środowisko i na to, czy się zmieni, też będziemy rozmawiać w kolejnych naszych audycjach. Ja już teraz Państwa bardzo serdecznie zapraszam do odsłuchania tej audycji, która będzie na stronie internetowej www.radiozw.com.pl. Jeszcze na zakończenie, panie inżynierze, przypomnijmy, w jakie dni otwarte jest biuro w Złoczewie i w jakich godzinach petenci mogą przychodzić i pytać o szczegóły odkrywki Złoczew.
Biuro w Złoczewie jest otwarte w każdy czwartek, w każdy roboczy czwartek, no chyba że wypada święto, od godziny 11 do 14. Także wszyscy mieszkańcy serdecznie zapraszam, jakby ktoś miał jakieś pytania jeszcze dodatkowe, chętnie udzielę odpowiedzi.
Bardzo dziękuję panu za przybycie do studia. Naszym słuchaczom dziękuję za uwagę. Przypomnę tylko, że gościem Radia Ziemi Wieluńskiej był główny inżynier do spraw inwestycji Złoczew, kopalni węgla brunatnego Bełchatów, Zbigniew Wiaderny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.